W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza porozmawiamy o efektach współpracy miasta i powiatu, poinformujemy o konkursie na nazwę schroniska dla zwierząt, zapowiemy tegoroczne juwenalia, zaprosimy wiosennie do Muzeum Zamek, zachęcimy do udziału w konkursie plastycznym, w którym nagrodą jest wyjazd do Paryża, do Disneylandu, a także powiemy o wystawach, które warto zobaczyć i o biało-niebieskich, którzy awansowali do półfinału. Współpraca samorządów daje efekty. Dobrze to widać w Oświęcimiu, gdzie od lat miasto i powiat wspólnie działają przy inwestycjach drogowych.
Współpraca pomiędzy miastem Oświęcim a powiatem oświęcimskim układa się bardzo dobrze. Myślę, że te doświadczenia z minionych lat, gdzie zrealizowaliśmy wiele zadań inwestycyjnych, są także kontynuowane w tym roku i należy tutaj wspomnieć o kilku inwestycjach realizowanych wspólnie, jeżeli chodzi przez powiat, który tak naprawdę zadania prowadzi, ale miasto dofinansowuje. To między innymi właśnie budowa drogi Wysokie Brzegi. W tamtym roku realizowaliśmy odcinek ulicy Szpitalnej, ale w tym roku ma być zakończona właśnie budowa też drogi Wysokie Brzegi na tym odcinku od hospicjum do ulicy Szpitalnej.
Tutaj przy współpracy z miastem Oświęcim udało się wiele dokonać. Ja wspomnę kilka takich inwestycji, jak fragment ulicy Olszewskiego, bardzo ważna przebudowa ulicy Nideckiego na Błoniach, przebudowa ulicy Wyspiańskiego i wiele innych dróg, które poprawiły znacznie standard korzystania z układu komunikacyjnego miasta Oświęcim. Warte zaznaczenia jest to, że wszystkie te inwestycje drogowe wykonywaliśmy przy współudziale finansowym miasta Oświęcim. Kwota współfinansowania, która wydatkowana była przez miasto Oświęcim w upływającej kadencji, sięgnęła niemalże 6 milionów złotych. To jest duże wsparcie.
Prace przy przebudowie dróg powiatowych ulice Wysokie Brzegi i fragmencie ulicy Szpitalnej są w toku. Zakończą się jesienią tego roku. Starostwo przystępuje do modernizacji nawierzchni odcinka ulicy Zaborskiej od ronda imienia Strażaków OSP przy skrzyżowaniu z ulicą Królowej Jadwigi do ronda Spadochroniarzy na wysokości punktu medycznego. Zakres prac na ponad półkilometrowym odcinku obejmuje też prace na tarczach obu rond. Inwestycje drogowe powiatu dofinansowuje miasto Oświęcim.
I ten zakres zadań dotyczy tutaj głównie wymiany nawierzchni. Ta nawierzchnia jest w fatalnym stanie. Będzie to zarówno i droga, jak i też tarcza jednego i drugiego ronda, więc to zadanie ma być już rozpoczęte za kilka tygodni i zdecydowanie standard tej drogi się zmieni. Ta współpraca właśnie powoduje, że wspólnie zarówno miasto, jak i powiat dokładamy się do rozwoju naszego miasta i w ten sposób poprzez właśnie dobrą współpracę realizujemy wiele ważnych inwestycji i zadań.
Wśród większych inwestycji samorządu powiatowego w Oświęcimiu jest budowa specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, a także kompleksu sportowego przy Powiatowym Zespole Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego i Technicznych przy ulicy Bema. Inwestycja prezentuje się imponująco.
To znajdujemy się na terenie budowy obiektu sportowego z funkcjami lekkoatletycznymi i boiska do piłki nożnej. To jest obiekt, który budujemy przy Powiatowym Zespole nr 2 Szkół Technicznych i Mistrzostwa Sportowego w Oświęcimiu. To jest boisko i obiekt lekkoatletyczny, którego ta szkoła tak naprawdę nigdy nie miała. Będzie służył uczniom szkoły, będzie służył mieszkańcom Oświęcimia i powiatu oświęcimskiego do aktywności fizycznej w dyscyplinach, które do tej pory były niedostępne na terenie samego Oświęcimia i powiatu oświęcimskiego. No oprócz oczywiście wszystkich konkurencji, które można rozgrywać na boisku piłkarskim, będą się mogły tutaj rozgrywać treningi i zawody lekkoatletyczne w zakresie biegowym, skoków w dal, skoków wzwyż, rzutu oszczepem, pchnięcia kulą. Dla miotaczy dyskiem również znajdzie się tutaj miejsce do treningu. Obiekt zostanie wybudowany kosztem 12 milionów złotych z prawie 3-milionową dotacją z Ministerstwa Sportu. Obiekt będzie certyfikowany przez Polski Związek Lekkiej Atletyki. Zasili nie tylko infrastrukturę sportową powiatu oświęcimskiego, ale także województwa małopolskiego i kraju. Jak widzimy, powstał bardzo ładny, funkcjonalny, kompaktowy obiekt, na którym będzie można uprawiać sport niemalże w każdym wymiarze. Każdy znajdzie tutaj swoje miejsce, on będzie ogólnodostępny, oczywiście pod warunkami, które zostaną określone w regulaminie.
Jak nazwać miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt, które znajduje się na Kamieńcu? Z tym pytaniem miasto zwraca się do mieszkańców i zaprasza do udziału w konkursie na nazwę schroniska. Do 26 marca można zgłosić swoje pomysły na charakterystyczną i budzącą pozytywne skojarzenia nazwę na adres e-mail nazwa.schronisko@um.oswiecim.pl. Propozycje powinny mieć krótką formę i nawiązywać do specyfiki pracy schroniska, adopcji, opieki nad zwierzętami. Do drugiego etapu przejdzie 10 najtrafniejszych pomysłów, a zdecyduje o tym komisja konkursowa. Mieszkańcom zostaną zaprezentowane na stronie internetowej w formie ankiety. Głosowanie będzie prowadzone od 3 do 17 kwietnia. Propozycja, która uzyska najwięcej głosów, stanie się nazwą miejskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt. Schronisko od stycznia tego roku jest prowadzone przez Miejski Zarząd Usług Komunalnych. Wcześniej przeszło modernizację.
Która poprawiła warunki dla przebywania bezpańskich zwierząt oraz pracy ich opiekunom, a także spełnia najnowsze wymagania weterynaryjne dla prowadzenia schronisk dla zwierząt wydane przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
W schronisku miejskim przeprowadzono pod koniec tamtego roku i na początku tego roku wszystkie zaplanowane prace. Tych prac było rzeczywiście bardzo dużo. One wynikały przede wszystkim z wymagań weterynaryjnych i mogę powiedzieć z dużą przyjemnością, że udało się dostosować nasze schronisko do tych dosyć restrykcyjnych wymagań. Ponadto wykonaliśmy inne prace, które pozwalają na to, aby zarówno pracownikom, jak i zwierzętom przebywającym zdecydowanie stworzyć lepsze warunki, godziwe warunki. To, co zakładaliśmy, udało się zrealizować. Przed nami jeszcze prace związane z uzupełnieniem zieleni, aby cały ten obiekt był bardzo przyjazny dla mieszkańców, dla wolontariuszy i dla zwierząt, które tutaj przebywają.
W Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego podpisano umowę na współorganizację tegorocznych juwenaliów. Uczelnię reprezentowała rektor profesor Sonia Grychtoł, a władze miasta prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut. 24 maja brać studencka będzie bawić się w ramach swojego święta na nadsolańskich bulwarach.
Piątek 24 maja to jest ważna data w kalendarium oświęcimskich imprez, bowiem tego dnia miasto Oświęcim zostanie przejęte przez studentów i młodzież z Oświęcimia. Tego dnia prezydent Oświęcimia przekaże klucze do bram miasta przewodniczącej samorządu studenckiego.
Dokładnie tak.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich. Chcielibyśmy zaprosić całą społeczność akademicką oraz wszystkich mieszkańców Oświęcimia oraz najbliższych okolic na udział w organizowanych przez nas juwenaliach. Juwenalia odbędą się 24 maja na oświęcimskich bulwarach nad Sołą. Mamy przewidziany duży program, jeżeli chodzi o artystów oraz część mniej muzyczną, o której też może opowiedzieć troszkę Ania.
Dokładnie tak. Będzie na pewno super muzyka i zachęcamy do tego, żeby brać udział w naszych juwenaliach, odłożyć trochę tą naukę przedsesyjną na trochę później i zintegrować się ze swoimi koleżankami i kolegami tutaj z tych murów naszej szkoły.
Po raz kolejny Małopolska Uczelnia Państwowa organizuje Juwenalia, święto radości, młodości, święto studentów.
No, żeby się zrelaksować przed sesją letnią, która nadchodzi wielkimi krokami. Myślę, że to jest bardzo dobry czas, żeby właśnie tak odetchnąć i przygotować się psychicznie też na tą sesję.
Tak, oraz tegoroczni maturzyści Tak jak było już wspomniane, 24 maja wypada ostatni dzień egzaminów maturalnych, więc myślę, że to też jest moment, kiedy jest najwyższa chwila, żeby troszkę odpocząć, zrelaksować się, odciąć troszkę głowę od nauki i zacząć swoje najdłuższe wakacje w życiu.
Dokładnie tak. Pobawić. Dokładnie tak.
Natomiast same juwenalia mają charakter otwarty, wstęp jest bezpłatny. Z tego też powodu zapraszam również oświęcimską młodzież szkół ponadpodstawowych. Chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Oświęcimia również w tym uczestniczyli, w tym święcie, zobaczyli, jak sympatycznie potrafią bawić się młodzi ludzie.
Na niepowtarzalne zwiedzanie wystawy w Muzeum Zamek zaprasza dyrektor tej instytucji kultury.
Szanowni Państwo, wiosna za progiem tuż, tuż. Dlatego Muzeum Zamek w Oświęcimiu zaprasza na wiosenne otwarcie salonu. W ramach środków udało nam się dwa pokoje zmodernizować, wyremontować, zrobić nową aranżację. I właśnie tymi naszymi pracami chcielibyśmy się z Państwem pochwalić i nacieszyć. Bo właśnie w tym pokoju tutaj przedstawiamy nową aranżację eksponatów, które trafiły do Muzeum Zamek w Oświęcimiu. W większości są to dary mieszkańców i prezentują wnętrza mieszkalne domów z Oświęcimia. A mamy tutaj sporo ciekawych eksponatów, jak na przykład kredens pokojowy wykonany przez Zakład Salezjański w Oświęcimiu na początku XX wieku, fortepian z XIX wieku, piękne suknie strojne Poli Bukietyńskiej. Mamy też drobne przedmioty, bibeloty, wyposażenie kuchni, zastawę piękną stołową z Ćmielowa. To wszystko właśnie w naszej wiosennej odsłonie salonu, na którą serdecznie zapraszamy. I tutaj, proszę Państwa, w dniach 20, 21 i 22 marca zapraszamy na kuratorskie oprowadzanie po wnętrzach mieszkalnych Muzeum Zamek w Oświęcimiu. Proponujemy Państwu 40-minutowe spotkanie z piękną sztuką dekoracyjną i użytkową wnętrz mieszkalnych miasta Oświęcimia. Bilet okolicznościowy na to kuratorskie zwiedzanie tylko 1 zł i specjalnie z przewodnikiem muzealnym możemy zobaczyć to, co piękne i cieszyć się wspólnie wiosną. Więc już wkrótce najbliższe spotkanie 20 marca o godzinie 13, 21 o godzinie 11 i 13 oraz 22 o godzinie 11 i 13. Zapraszamy do kontaktów, do zapisów i do spotkania z wiosną i sztuką w Muzeum Zamek w Oświęcimiu.
Spółka Synthos zaprasza uczniów klas od 1 do 8 z oświęcimskich szkół podstawowych lub ze szkół podstawowych spoza Oświęcimia, będących jednak mieszkańcami Oświęcimia oraz dzieci pracowników grupy Synthos uczęszczających do szkół podstawowych niezależnie od miejsca zamieszkania i lokalizacji szkoły do udziału w konkursie plastycznym pod nazwą Eko Oświęcim – Moje miasto przyszłości. Prace konkursowe przyjmowane będą do 8 kwietnia w Oświęcimskim Centrum Kultury, które jest partnerem konkursu. Dla laureatów pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca w trzech ocenianych kategoriach wiekowych klasy od 1 do 3, 4 do 6, 7 do 8 została ufundowana wycieczka do Paryża obejmująca zwiedzanie miasta i wyjazd do Disneylandu. Autorzy prac zakwalifikowanych do udziału w pokonkursowej wystawie otrzymają upominki, a wszyscy uczestnicy pamiątkowe dyplomy. Regulamin konkursu z załącznikami dostępny jest na stronie Synthos SA. Mamy dla Państwa zaproszenie na dwie ciekawe wystawy. Do 10 kwietnia w Oświęcimskim Centrum Kultury w Galerii Tyle Światów można oglądać plakaty, gwasze, rysunki i akwarele ze zbiorów Epicentrum Art Gallery pod nazwą Franciszek Starowiejski 1930-2009. Z kolei w Osiedlowym Domu Kultury na Zasolu do końca kwietnia prezentowane są fotografie Krzysztofa Łapki pod tytułem Mitoraj w Krakowie. 26 marca przypada 80. rocznica urodzin Igora Mitoraja, jednego z najwybitniejszych polskich artystów o światowej sławie. Zapraszamy. W siódmym i decydującym meczu Replast Unia Oświęcim po twardym i zaciętym spotkaniu pokonała na własnym lodzie Comarch Cracovię 1-0, awansując tym samym do półfinału play-off Polskiej Hokej Ligi. W półfinale Oświęcimianie zmierzą się z GKS Tychy. Pierwszy mecz już w niedzielę 17 marca o godzinie 18.